Dzień dobry, nazywam się Dariusz Nowicki, jestem pracownikiem Departamentu Prewencji i Rehabilitacji Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Bardzo Państwu dziękuję za zaproszenie na to spotkanie, ponieważ jest to okazja, po pierwsze, żeby odpowiedzieć na pewne Państwa wątpliwości, a po drugie, żeby Państwu przybliżyć pewną działalność Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, która nie jest powszechnie znana i przez to nie jest wykorzystywana przez Państwa. Zaczniemy może od pytań. Pytania, które Państwo nam przysłali, dotyczą dwóch zagadnień. Po pierwsze, są to pytania, które dotyczyły możliwości uzyskania odszkodowania za przebyte schorzenie. ZUS takich ubezpieczeń nie wypłaca. My nie jesteśmy ubezpieczalnią komercyjną, stąd proszę nie liczyć na to, że po przebytej chorobie, na przykład po przebytym zawale mięśnia sercowego, uzyskają Państwo od nas odszkodowanie. Ale ZUS śpieszy z pomocą w inny sposób. I o tej pomocy <laughs> Państwo wiedzą. Otóż my obejmujemy opieką tych, którzy z powodów zdrowotnych nie mogą kontynuować czy podjąć pracy zarobkowej. Najpowszechniejszym, najbardziej znanym świadczeniem jest zasiłek chorobowy. To to świadczenie, które jest wypłacane wszystkim tym, którzy przebywają na zwolnieniu lekarskim. To świadczenie jest wypłacane bardzo długo, bo może obejmować czas 182 dni. Jeżeli niestety w tym czasie stan zdrowia nie pozwala nam na podjęcie pracy, to możemy wnioskować o przyznanie nam świadczenia rehabilitacyjnego, które może być przyznane na kolejny rok. A jeżeli nadal schorzenie jest tak ciężkie i nadal stan naszego zdrowia jest niezadowalający, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych może przyznać rentę tymczasową. Jeżeli niestety stan zdrowia jest tak zły, że nie mamy już mowy o podjęciu pracy zarobkowej, to wtedy możemy liczyć na rentę stałą. Drugi typ pytań dotyczył tego, czy Państwo mogą korzystać z rehabilitacji leczniczej, jeżeli Państwo już korzystają z rehabilitacji leczniczej opłacanej przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Odpowiedź tutaj brzmi tak. Otóż są to zupełnie niezależne świadczenia i każdy ubezpieczony może wnioskować o to, żeby być skierowanym na rehabilitację leczniczą. I tu właśnie chciałbym Państwu powiedzieć kilka słów o tym świadczeniu, które No, nie wszyscy o tym jeszcze wiedzą i jeżeli chodzi o pacjentów kardiologicznych, to muszę przyznać, że liczba osób korzystających z rehabilitacji leczniczej ZUS naszym zdaniem jest dalece niezadowalająca. Więc być może to nasze dzisiejsze spotkanie pozwoli Państwu starać się o naszą pomoc, gdyż rehabilitacja kardiologiczna wedle standardów międzynarodowych i wedle standardów Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego jest już elementem leczenia chorób układu krążenia i niewątpliwie ci, którzy z niej korzystają, żyją dłużej i w lepszym stanie niż ci, którzy takich działań nie próbują. Jak można skorzystać z rehabilitacji leczniczej oferowanej przez ZUS? Otóż jest to stosunkowo łatwe. Mianowicie podstawą skierowania ubezpieczonego na rehabilitację leczniczą, rehabilitację kardiologiczną jest orzeczenie lekarza orzecznika ZUS. A jak do niego trafić? Otóż przez lekarza leczącego. Może być to zarówno specjalista kardiolog, który państwem się zajmuje, jak również lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Takie skierowanie może być wystawione przy okazji udzielania państwu zwolnienia lekarskiego, bądź też bez udzielania zwolnienia lekarskiego w czasie normalnej wizyty kontrolnej. Otóż na platformie usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w panelu lekarza jest zakładka usługi, gdzie po otwarciu otwiera się między innymi aktywna zakładka skierowanie na rehabilitację leczniczą ZUS. Tam jest gotowy formularz, który lekarz prowadzący państwa wypełnia i przesyła drogą elektroniczną do ZUS-u. Ten wniosek jest następnie oceniany przez lekarza orzecznika ZUS. Jeżeli podziela on zdanie lekarza kierującego, że osoba kierowana powinna skorzystać z rehabilitacji leczniczej, to rusza cała procedura kierowania państwa na rehabilitację leczniczą. Możecie Państwo skorzystać z rehabilitacji leczniczej w trybie stacjonarnym. Wtedy są Państwo kierowani do ośrodka stacjonarnego, często w atrakcyjnej miejscowości górskiej lub nadmorskiej i tam przez czas 24 dni są Państwo kuracjuszami takiego ośrodka. Inny tryb rehabilitacji to rehabilitacja ambulatoryjna, najczęściej w miejscu Państwa zamieszkania.
No, chętnie z tego typu trybu korzystają ci, którzy nie chcą przerwać pracy i którzy w czasie oddziaływania rehabilitacyjnego pracują. Kto może być skierowany na tą rehabilitację? No to jak już wspomniałem, lekarz, który Państwa prowadzi, on podejmuje decyzję o tym, czy takie działanie będzie dla Państwa pomocne. Krótko mówiąc, wskazania te są naprawdę szerokie. To jest chociażby nadciśnienie tętnicze, to jest przebyty zawał mięśnia sercowego, to są operacje serca. To podlega wszystko ocenie lekarzy. A ostatecznie są Państwo oceniani przez lekarza specjalistę w ośrodku, w którym Państwo będą rehabilitowani. To on w dniu Państwa przybycia do ośrodka ocenia Państwa stan zdrowia, zapoznaje się z dokumentacją dotyczącą Państwa choroby i kwalifikuje Państwa do odpowiedniego programu rehabilitacji. Dlatego, że programy rehabilitacji ZUS-owskiej to są programy standardowe uznane przez Polskie Towarzystwo Kardiologiczne. I to właściwie wszystko, co chciałbym Państwu w czasie tego naszego krótkiego spotkania przekazać. Proszę, pamiętajcie o rehabilitacji leczniczej organizowanej przez ZUS i proszę, korzystajcie z nią z korzyścią dla siebie, dla swoich rodzin i dla nas wszystkich. Bardzo dziękuję za uwagę.